Gdy Jan nauczał nad Jordanem, pytały go tłumy, cóż mamy czynić? On im odpowiadał, kto ma dwie suknie, niech się podzieli z tym, który nie ma, a kto ma żywność, niech tak samo czyni. Przyszli także celnicy, żeby przyjąć chrzest i rzekli do niego, nauczycielu, co mamy czynić? On im powiedział, nie pobierajcie nic więcej ponad to, co wam wyznaczono. Pytali go też i żołnierze, a my co mamy czynić? On im odpowiadał, na nikim pieniędzy nie wymuszajcie i nikogo nie uciskajcie, lecz poprzestawajcie na waszym żołdzie. Gdy więc lud oczekiwał z napięciem i wszyscy snuli domysły w swych sercach co do Jana, czy nie jest Mesjaszem, on tak przemówił do wszystkich. Ja was chrzczę wodą, lecz idzie, idzie mocniejszy ode mnie, któremu nie jestem godzien rozwiązać rzemyka u sandałów. On będzie was chrzcił Duchem Świętym i ogniem. Ma on wiejadło w ręku dla oczyszczenia swego omłotu. Pszenicę zbierze do spichlerza, a plewy spali w ogniu nieugaszonym. Wiele też innych napomnień dawał ludowi i głosił dobrą nowinę. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie i po tym wprowadzeniu księdza proboszcza trochę taki czuję się zażenowany, no bo tak brzmi to strasznie, nie? Że prokurator do Was przyjechał. Nic z tego, spokojnie, przyjechałem jako misjonarz przede wszystkim. To, że zajmuję się sprawy, sprawami prawnymi u redemptorystów, no to, to jest normalne, bo każda instytucja ma swoich prawników, a nasze zgromadzenie jest duże, bo jesteśmy aż w osiemdziesięciu siedmiu krajach świata. Jest co robić. I, ale cieszę się bardzo, że razem z wami będę mógł przeżyć te dni przygotowujące nas do uroczystości Bożego Narodzenia. Kolor różowy w liturgii jest tylko dwa razy. W połowie Wielkiego Postu, no i w Adwencie tuż przed świętami, żeby nam powiedzieć, że Pan Jezus po tych schodkach już coraz bliżej schodzi do nas.
Święta Bożego Narodzenia mogą nam uciec. Amerykanie mają takie fajne naklejki na samochody Keep Christ in Christmas. Zachowaj Chrystusa w Boże Narodzenie. Może nam przysłonić trochę Boże Narodzenie Kevin sam w domu, czy Rudolf z czerwonym nosem, załóżmy, że od zimna. Może nam karp albo wszystkie kulinarne sprawy przysłonić też to, co najważniejsze, właściwie tego, który jest najważniejszy, samego Jezusa. Boże Narodzenie to nic innego jak urodziny Chrystusa. Śpiewamy w pięknych tych pieśniach adwentowych: przyjdź, Panie Jezu, czekam na Ciebie. A tak naprawdę to Bóg czeka na mnie. Bóg czeka na mnie. On już przyszedł, ale On czeka teraz na mnie. Czasem właśnie rekolekcje są po to, żeby wyjść trochę tak, jak dawniej marynarze wychodzili na szczyt masztu, żeby popatrzeć, czy płyną w dobrym kierunku, czy nie rozbiją się o skały. I rekolekcja to jest taki właśnie czas takiej autorefleksji, żeby popatrzeć, co powinienem zmienić w swoim życiu. Oszukujemy siebie. Oszukujemy siebie i nakładamy maski. Pablo Picasso, znany wszystkim z różnych dzieł, najbardziej chyba z tego gołąbka pokoju, prostego rysunku, który przeszedł do historii. On namalował wiele dzieł sztuki. Niektórzy mówią, że to bazgroły, że dzieci lepiej rysują i myśmy pewnie lepiej rysowali, tylko jest mała różnica, że jego obrazki bazgroły sprzedają się za kilka milionów dolarów sztuka, a nasze skończyły w śmietniku albo w piecu. On namalował taki jeden z obrazów pod tytułem Maski albo Twarze, różnie nazywają. Przedstawia człowieka, który ma wiele twarzy, różne wizerunki. W zależności od sytuacji nakładamy maski. No bo jak idziemy do urzędu, to żeby załatwić sprawę, no to jesteśmy tak mili jak nigdy do tych urzędników, żeby tylko tą pieczątkę dostać. Kiedy przychodzi ksiądz z kolendą, no to też właściwie przez ten moment wizyty, no to tylko konkurencją jest Święta Rodzina, nie? Wszystko w porządku. No, Wzór rodziny świętej. Wyjdzie ksiądz, wszystko wraca do normy. Kiedy przyjeżdża teściowa z wizytą, chociaż niektórzy mówią, że z wizytą to przyjeżdża mama, a teściowa z wizytacją, ale wy się lepiej na tym znacie, bo ja teściowej nie mam.
Kiedy przyjeżdża w każdym bądź razie, to najpierw no witaj mamusia, a za chwilę sakramentalne pytanie, a mamusia to kiedy wyjeżdża? No i mamy. A Bóg mówi, zdejmij maski. Popatrz na siebie takim, jakim jesteś. Nie oszukuj siebie. Bo możesz oszukiwać innych, ale możesz oszukiwać Pana Boga nawet, próbować. Możesz oszukiwać siebie, ale nie będziesz szczęśliwy. A dzisiaj czytania są bardzo konkretne. Radujcie się w Panu. Nazwa Gaudete pochodzi właśnie od tego słowa łacińskiego. Raduj się. Radujcie się. Pan jest blisko. Człowiek może oślepnąć, kiedy w latach mojej młodości byłem duszpasterzem akademickim we Wrocławiu. Niektóre owoce tutaj studentów akademickich są w kościele i cieszę się bardzo. Chodziliśmy czasem do zoo, bo we Wrocławiu na terenie naszej parafii redemptorystów jest też i ogród zoologiczny. Kiedyś będąc w budynku, gdzie były ryby, jedna ze studentek mi mówi, proszę ojca, tu jest taka fajna ryba, o której ojciec będzie mówił w kazaniu. Ja mówię, dziecko, tyle tych ryb, a tyś się jednej czepiła, daj spokój. Okazało się, że rzeczywiście dzisiaj mówię. Ryba ślepiec afrykański. I rodzi się mając oczy, widząc, ale później jej oczy zarastają powoli łuską. Z tej sympatycznej rybki, tak jak to dzieci znają rybki, która taka najbardziej sympatyczna, chyba rybka Nemo, nie? Znacie taką rybkę? Ja znam. Fajna, radosna. Później zarasta tej rybie, temu ślepcowi afrykańskiemu, jedno, drugie oko i z tej sympatycznej ryby staje się coraz bardziej agresywna, złośliwa, by stać się w końcu wredną rybą. W naturze wredna ryba spotka jeszcze bardziej wredną, która ją po prostu, mówiąc brzydko, zje albo po zwierzęcemu zeżre. I historia się kończy. Nam może oczy nie zarastają łuską, ale nam serce może zarosnąć łuską grzechu. I Pan Bóg mówi, zedrzyj te łuski, bo inaczej święta będą byle jakie.
Może właśnie dzisiaj jest taka okazja, żeby te święta przeżyć. Przeżyć po Bożemu. Przeżyć z radością. Kiedy będziesz dzielić się opłatkiem, żeby, żeby to nie były slogany, żeby to nie była życzliwość, miłość fikcyjna, która będzie przez chwilę. Dzielenie się opłatkiem. No. Mamy takich, którzy dzielą się na chwilę, pokazują się, no bo wypada, bo telewizja, bo tutaj, bo praca, bo polityka. Nie o to chodzi. Ponieważ jesteśmy zakonem misyjnym, przełożeni kiedyś mnie wysłali do posługi w szpitalu w Stanach Zjednoczonych. Pracowałem jako kapelan w szpitalu, który znacie z ekranów telewizyjnych, bo tam kręcili doktora House'a. Ale o doktorze House'ie nie będę mówił, bo chociaż szpital fajny, to co pokazują na początku filmu, no to jest Wydział Medyczny Uniwersytetu w Princeton, w New Jersey i okazuje się, że tam na początku, kiedy przyjechałem do pracy, trzysta łóżek, duży szpital, postawiłem sobie takie pytanie, jakie jest najsmutniejsze słowo świata? Jaka rzeczywistość jest najsmutniejsza? Jakie wyrażenie? Ponieważ dużo było tych chorych, przez dwa lata udzieliłem sakramentu chorych ponad sześciu tysiącom pacjentów. Codziennie musiałem raport robić, to stąd dokładnie wiem, sześć tysięcy sześćset dwadzieścia trzy osoby, tyle dokładnie. I na początku myślałem, że najsmutniejszą rzeczywistością jest to, co kryje się pod pojęciem śmierć. No bo umierali różni, młodzi, starzy, piękni i, i, i mniej piękni. Jedni pojednani z Panem Bogiem, drudzy nie. I myślałem, że najsmutniejszą rzeczywistością jest pojęcie śmierć. Później myślałem o cierpieniu, ale kiedyś sytuację mi zmieniła jedna sytuacja. Wezwano mnie w nocy przez biper do, na, na wezwanie do chorego i lekarz dyżurny mi mówi tak: proszę ojca, niech się ojciec modli nad tym panem, bo on musi jeszcze trochę pożyć. Ja mówię, ale on jest przygotowany na śmierć. Ja byłem u niego, przyjął komunię świętą nawet jeszcze jak był przytomny, był namaszczony wczoraj nawet. A on mówi, to nie o to chodzi. Z drugiego końca Ameryki leci jego córka. Szpital, w którym pracowałem, jest w New Jersey, a więc na wschodnim wybrzeżu Stanów Zjednoczonych, niedaleko Nowego Jorku, a córka leciała aż z Kalifornii, z drugiego wybrzeża.
I lekarz dyżurny mi mówi, proszę ojca, ale ona już do mnie dzwoniła kilka razy, kiedy wsiadała tam do samolotu, kiedy jechała taksówką, kiedy była w samolocie, z samolotu wysiadła już na lotnisku w Newarku, też dzwoniła i dzwoniła, że jedzie taksówką i ciągle stawia to samo pytanie. Czy mój tato jeszcze żyje? W tym momencie, kiedyśmy rozmawiali, żył, ale córka nie zdążyła. piętnaście minut jej zabrakło. Kiedy przyjechała do szpitala, rzuciła tylko kurtkę, wpadła do sali, ale tato już nawet dzięki najlepszym maszynom amerykańskim nie żył. Nie udało się go uratować, przetrzymać jeszcze trochę. Córka uklękła przy łóżku, chwyciła stygnącą powoli dłoń swojego ojca, całowała ją i mówiła do niego, przepraszała go. Stałem w rogu sali i modliłem się, bo widziałem, że sytuacja jest no, taka dramatyczna dla niej. Wiedziałem, że ojciec już po, poszedł pewnie do nieba i już ogląda Pana Boga po drugiej stronie. Ale ona później poprosiła mnie o rozmowę. Rozmawialiśmy prawie dwie godziny. I opowiedziała mi historię swojego życia i mówi tak: proszę ojca, kiedy byłam młodą dziewczyną, przyprowadziłam swojego chłopaka do domu i tato mi powiedział, że to nie jest ten chłop. Nie, on jest narkomanem, on jest hipisem, on się nie nadaje na twojego męża. Mama stanęła po stronie taty i miałam im za złe i uciekłam z moim chłopakiem do Kalifornii. Nie zostawiliśmy żadnych namiarów na siebie. Nie było jeszcze wtedy tak łatwo z Facebookiem, żeby namierzyć kogoś. I mówi, urodziło nam się pierwsze dziecko. Później zdecydowaliśmy, że weźmiemy ślub, ale w ogóle żeśmy nie powiedzieli nawet rodzicom, ani jego, ani moim, że się pobieramy. Kiedy byłam w ciąży z drugim dzieckiem, on mnie zostawił dla innej, poszedł. I wtedy zrozumiałam, że moi rodzice mieli rację. To nie był mężczyzna mojego życia. Ale moja pycha i mój egoizm nie pozwoliły mi, żeby przyznać się do tego i powiedzieć: tato, mamo, mieliście rację. Umarła mi w międzyczasie mama, mówi dalej ta kobieta, nie pojechałam na pogrzeb. Kiedy moja koleżanka pracująca w tym szpitalu mnie znalazła przez internet, napisała mi: twój tato umiera, przyjedź. I coś we mnie pękło. Wsiadłam w pierwszy możliwy samolot i jak sam ojciec widzi, nie zdążyłam powiedzieć tacie, przepraszam. Nie zdążyłam mu powiedzieć, że go kocham. Nie zdążyłam powiedzieć, że był kimś dla mnie ważnym. Nie zdążyłam powiedzieć tego ani mamie, ani tacie.
Zostanę z tym do końca życia. I wtedy zrozumiałem, że najsmutniejszą rzeczywistością jest to, co kryje się pod pojęciem za późno. Za późno. Za późno mówimy komuś, że go kochamy. Za późno mówimy komuś przepraszam. Za, za późno mówimy komuś, że się pomyliłem czy pomyliłam. Za późno mówimy komuś, że jesteś dla mnie ważny. I moi drodzy, te rekolekcje nie będą o doktorze House'ie, ale będą o tym, żeby sobie powiedzieć, że ta relacja w mojej rodzinie z kimś bliskim, z kimś, kto jest obok, jest dla mnie ważna. I ważna jest relacja z Bogiem. I moi drodzy, zapraszam was, bo wiem, że będziecie gotować różne te potrawy. Pracowałem w sądzie przez piętnaście lat jako sędzia w Sądzie Metropolitalnym w Krakowie przy orzekaniu nieważności małżeństw. I tak czytając akta spraw, stawiałem sobie pytanie, ile tych małżeństw udałoby się uratować, gdyby w pewnym odpowiednim momencie ktoś powiedział komuś: przepraszam, przesadziłem, przegiąłem, pomyliłem się, ale cię kocham. Ile tych spraw w ogóle by nie trafiło na moje biurko? Ile tych małżeństw byłoby uratowanych? Chciałbym, żebyście te święta przeżyli radośnie. Może ten czas rekolekcji pozwoli się odmienić, nawrócić, wyspowiadać. Może powiedzieć komuś przepraszam. Może komuś, że cię kocham i jesteś ważny. Amen.